Dzień dobry moi drodzy, w kolejnym pięknym dniu znajdujemy się na budowie, znajduje się ja, czyli Majster i Barbara.
Dzień dobry.
E, awaria mikrofonu, dlatego mamy tylko jeden. Moi drodzy, co tu się wydarzyło przez ostatnie kilka dni? No jak możecie <laughs> zauważyć, wszystko się nam zbiałkowało, ponieważ mamy już gładzie gipsowe wykonane. Gładzie gipsowe polimerowe zostały narzucone, wyszlifowane, odpylone i zagruntowane gruntem akrylowym. Także jak sobie przelecimy ręką po naszej ścianie, nic się nie pyli. Można użyć do tego farby gruntującej, natomiast my użyliśmy sobie gruntu akrylowego rozcieńczonego pół na pół i dopiero na to będzie szedł podkład. Podkład zazwyczaj żeśmy rzucali śnieżkę, grunt, ale zamówiłem tym razem jakiegoś Beckersa, primera, więc zobaczymy, jak to wyjdzie na Beckersie. Biała gładź fajnie się szlifowała i no generalnie żadnych tam nieprzyjemności nie było, natomiast mieliśmy tutaj dwa rodzaje gładzi i w pomieszczeniu gospodarczym na ściany daliśmy taką szarawą gładź, natomiast na sufit daliśmy tą białą i co się wydarzyło? Na styku sufitu a ściany, tam gdzie ta biała gładź stykała się z tą szarą, odparzyło. Chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy to było spowodowane konsystencją masy, składnikami, czy za dużą wilgotnością w tym, w tym naszym pomieszczeniu, natomiast no, mamy te nasze ściany w ciapki i tam, gdzie są te jaśniejsze ślady, po prostu tam są już porobione zaprawki w Vario, bo tam Vario dałem, żeby to nie była masa wysychająca, tylko żeby to była masa, która się utwardza po czasie z worka i dopiero teraz na, na to Vario sobie jeszcze raz yy, nałożę warstwę gładzi tej już gotowej z wiadra i generalnie dzisiaj zajmiemy się za zaprawki na ścianach, ponieważ takie większe zaprawki zawsze robię przed primerem, zawsze robię sobie po tym gruncie akrylowym, jest to dla mnie wygodniejsze, a potem ewentualnie jak coś jeszcze wyjdzie, to jeszcze po primerze też można zrobić zaprawki.
Tak, najpierw kawusia musi być, oczywiście.
Tak, kawa z rana przede wszystkim, rozpuszczalna, ale nie ma fusów i można zostawić brudne kubki i potem nie ma problemu z myciem. Także taki protip.
No nie wiem, piaskowała mnie przed chwilą.
Eee, <laughs> tak, jak robię, robimy zaprawki, to żeby nam się odróżniały od tej naszej masy, żebyśmy potem nie szukali z lupą, gdzie te zaprawki były, do tej masy, którą sobie wykonywaliśmy nasze gładzie. Wystarczy kropelkę czarnego barwnika dodać i rozmieszać, wtedy gładź będzie koloru jasno-szarego i wszystkie te miejsca, gdzie te nasze zaprawki zostaną zrobione, po wyschnięciu będziemy widzieć, że tam trzeba wyszlifować. Więc to jest takie fajne rozwiązanie. Nie, polecam nie barwić tej masy aż tak bardzo, bardzo na czarno, żeby to było rzeczywiście yy, yy, bardzo widoczne, ponieważ potem po wyszlifowaniu może być problem z pokryciem primerem, ale tak jaśniutko, żeby się tylko odróżniało, w zupełności wystarczy. Więc taki protip, to sobie niech sobie naciąga i tak dalej. I po tym naszym primerze polecimy sobie na gotowo sufity. Do sufitów zakupiliśmy cztery choboki dziesięciolitrowe Tikkurili Antyreflex dwójki. Moim zdaniem jedna z lepszych farb na sufity, ponieważ wybacza błędy, jest w głębokim macie. Ja jeszcze z tą farbą nie miałem problemów, natomiast niektóre farby antyrefleks-, antyrefleksyjne mogą być półmatowe, świecące, więc ja polecam głęboki mat. Także weźmy się za zaprawki. I jeżeli chodzi o najczęstsze zaprawki na gładziach, są to tak zwane dziurki po wybomblowaniu masy. I macie takie wrażenie, że przy nałożeniu drugiej warstwy powstają wam takie pęcherzyki powietrza, potem one wysychają i przy zeszlifowywaniu robią się takie kratery. Nikt nie wie, dlaczego to powstaje, nikt nie ma pojęcia, o co tu chodzi, a może ktoś ma. Było wiele teorii, my też żeśmy snuli różne teorie, natomiast no, takie rzeczy wychodzą, no i musimy się ich pozbyć. Dlatego bierzemy naszą masę, rozprowadzamy, no i tutaj po prostu na zero trzeba to przeciągnąć, żeby te wszystkie dziurki się za, z-, zakryły naszą masą. No i nie, to sobie wciągnie i nie będzie tego widać.
Ale to tu znowu bąbluje.
Wiem z doświadczenia. A takie już naprawdę malutkie, tak jak tutaj, dziureczki, no to prawdopodobnie zaleje to farba podkładowa, a potem docelowa, albo tapeta, albo co tam macie. Lampa smugowa jak najbardziej pomaga w wykonywaniu zaprawek, ponieważ mamy naocznie pokazaną płaszczyznę ściany i wiemy, gdzie tą naszą masę nakładać. Też nie ma co przesadzać z tymi zaprawkami, żeby nie robić z naszej ściany krowy mućki <laughs> w takie łaty, tylko skupiamy się na tych największych dziurach, wżerach, ryskach po pacy, to co mogło nam umknąć. No i tych największych dziurach.
Ciąg dalszy zaprawek i pokażę Wam, jak to wygląda. Generalnie nasze ściany przypominają krowę mućkę na polu. Większość tych zaprawek to są właśnie takie dziurki, które powstają po wybomblowaniu masy. I generalnie no nie ma tutaj za dużo takich sznytów albo niedociągnięć, które trzeba zrobić, natomiast tych dziurek jest sporo i można byłoby je zostawić i za największe po farbie zaciągnąć gipsem, natomiast lepiej zrobić to teraz, no bo potem też Was by to czekało.
I wszystkie zaprawki zostały już poszlifowane, wszystko zostało odpylone. Do odpylania polecam zakupić sobie w supermarkecie taką zwykłą mikrofibrę do, no nie wiem do czego to jest, do mycia podłóg, zwykły odkurzacz, a jeżeli robicie coś bardziej profesjonalnego, za pieniądze kupcie sobie Worcestera, bo ma większą powierzchnię czyszczenia i idzie to troszkę szybciej, natomiast to też sobie świetnie daje radę. Jeżeli chodzi o samo docieranie takich elementów jak szpalety, czyli te nasze glify, najlepiej co może być, to użyć sobie e, takiej szlifierki mm, oscylacyjnej. To jest akurat Mirka Deros i świetnie się sprawdza, jeżeli chodzi o e, narożniki wewnętrzne przy suficie, jak i w tych pionowych elementach. Tak samo szpalety, z tym, że ona nie dojedzie nam do samego końca i wtedy albo bierzemy zwykłą taką miękką kosteczkę z gradacją sto dwadzieścia bądź sto pięćdziesiąt, albo możemy się wspomóc takimi różnymi packami. I te packi wysłał mi widz, który drukuje takie rzeczy do przetestowania i to jest generalnie rozmiar na połowę zwykłej siatki do żyrafy. I tutaj są przyklejone rzepy, także można sobie to przyczepić na rzep i takim czymś w trudno dostępnych miejscach sobie wyszlifować. Powiem Wam, że bardzo fajnie się to sprawdziło, szczególnie w momencie, kiedy musimy sobie wyszlifować przy zawiasach, bo przy zawiasach to jest zawsze problematyczne, żeby tu cokolwiek włożyć. Zawsze ja używałem zwykłych siatek zużytych na szpachelce. Natomiast no wiadomo, jeżeli tutaj mamy rzep i nam się to trzyma, to jest o wiele wygodniejsza praca. Jeszcze były jeden taki do kątów, do narożników wewnętrznych, już to zaraz znajdę. I do narożników jest coś takiego tutaj na dwie śrubki, więc możemy sobie ten kąt zmieniać, rozszerzać go jak chcemy, bądź zwężać. Natomiast jeżeli chodzi o samo szlifowanie w narożach, lepiej, żeby on był ści- ściśnięty, żeby tutaj było miejsce, żeby podczas wykonywania tego ruchu nie zacierać sobie tych boków, bo wtedy tu powstaną takie paski, które nieładnie będą wyglądać. Więc to jak najbardziej mogę polecieć, polecić. Bardzo fajne. Jak będziecie zainteresowani, to może e, dostaniemy namiar, gdzie to kupić, bo na razie jeszcze sam nie wiem, gdzie to kupić. Dobra, mamy to wszystko poszlifowane, odpylone, a do szlifowania zapomniałem dodać, że Ta szlifierka, czyli Hilti D W S dwa dwa pięć, bardzo dobrze się sprawuje. Mi się tym lepiej robi niż Festoolem. Jest lżejsza, głowica lepiej chodzi. Ja nie używam żadnych LEDów na głowicy. Ona tutaj miała LEDy, ale zostały przepalone. I całe szczęście, najlepiej pod lampę smugową się szlifuje. Także bierzemy się do tego podkładu naszego, czyli wszystko sobie polecimy na biało. I zakupiłem sobie osiem wiader Beckersa. Raz tym Beckersem żeśmy już malowali, więc cena taka sama jak tych innych marketowych farb, Śnieżek czy jakichś innych, więc myślę, że też będzie spoko. dziesięć litrów, chyba to osiemdziesiąt sześć złotych kosztowało. pięć procent możemy sobie to rozcieńczyć, więc ja sobie to porozcieńczam, napocznę sobie na chwilę obecną cztery, rozłożę agregat i zabieramy się do psikania sufitów.
I moi drodzy, ja już jestem po robocie, jak możecie zobaczyć, twarz lekko oberwała, ale maska była, także nie wdychałem tego akrylu i mam nadzieję, że to wyjdzie mi na zdrowie. Natomiast co, jeżeli chodzi do, co do zużycia tej farby, miałem osiem wiaderek dziesięciolitrowych i jednej zabrakło, ponieważ e, skończyłem psikać gdzieś tutaj, tu już leciała sama woda, żeby przepchło farbę, więc odtąd e, tą górę, tu, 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 tu i tu muszę dopsikać jutro, także dzisiaj jadę po, na zakupy po jakieś e, inne farby albo tego samego Pekersa, jeżeli będą mieli tutaj na miejscu. I pokoje nam się zbiałkowały, taka zimna biel, zupełnie inna niż kolor tej gładzi, zupełnie inna niż kolor śnieżki. Wszystko widać, gdzie było psikane. Przez to, że te zaprawki były szare, no to niestety też jedna warstwa tego nie pokryje. Na pewno trzeba będzie pokryć to drugi raz, ale to już będzie docelowa farba. Na sufity wleci Tikkurila, ta matowa, natomiast na ściany jeszcze nie wiem, coś pewnie wleci, albo jakaś ceramiczna, albo jakieś tapety, albo jakieś inne struktury. No tutaj musimy się zastanowić. Natomiast tutaj to pomieszczenie gospodarcze wyglądało najgorzej, z racji tego, że tutaj mieliśmy dwie gładzie, jedna była szara, druga była biała, zrobiły się przecierki. Natomiast no, po psiknięciu wygląda to spoko. Tutaj było bardzo dużo zaprawek z, z racji tego, że to popękało. Nie wiem, czy się zważyło, bo były dwie różne masy, czy coś tutaj się wydarzyło, natomiast no, zostało to naprawione i wygląda zadowalająco. To jest tylko pomieszczenie gospodarcze. Tutaj chyba wleci biała farba po całości, natomiast tutaj jeszcze zostało do zrobienia e, zabudowa szachtu, bo tutaj jest czerpnia od naszego G W C, także trzeba będzie się przewiercić i wypuścić rurę przez ścianę, dlatego tam nie było gipsowane. E, trochę nie po kolei, ale nie mam jeszcze tych rur, nie mam rekuperatora. E, to dopiero po długim weekendzie, dlatego sobie psikamy. E, co jeszcze? Bardzo fajna farba, widać na tej żółtej mm, e, gładzi, gdzie pryskaliśmy, bo czasami jest tak, że mamy białą gładź, białą farbę, no i nie widać, gdzie te nasze pasy farby zostały już ułożone. Natomiast tutaj wyszło naprawdę bardzo elegancko. Sufit, e, dzięki temu, no nie wiem, dzięki temu, że ta płyta jest cztery Pro, naprawdę nie widać tych łączeń. Wy na kamerze pewnie możecie widzieć, ponieważ na, chyba tutaj, na łączeniu naszych płyt tam jest gips, no i to miejsce z racji, że tam jest więcej gipsu, jest bardziej wilgotne i się odcina. Natomiast po wyschnięciu nie będzie w ogóle widać. To też jest podkład w głębokim macie. Do tego pójdzie następna farba i będzie elegancko. E, tutaj najczęściej ludzie myślą, że coś jest źle wykonane, bo tu są takie ciemniejsze ślady. Natomiast to są cienie, które padają z naszego okna i tutaj poprzez te kawałki ścian się przepuszczają dalej, dlatego to może sprawiać wrażenia, że tam coś jest niepodocierane albo są jakieś dołki, natomiast no jest to cień, musimy do tego przywyknąć. Także moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Ja uciekam do sklepu, ponieważ zbliża się długi weekend i wszystko będzie zamknięte. Robię zakupy. W następnym odcinku będzie akrylowanie. No i zobaczymy, co jeszcze się uda nagrać. Także dziękuję serdecznie, że byliście. Zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków. Dziękuję i na razie.